Robię macerat ze stokrotki zwyczajnej na skórę. Tutaj kąpię kwiatuszki stokrotki w takim oleju ze słodkich migdałów. Do tego dodałam 2 krople witaminy E. Ona w płynie jest. I taki macerat będzie stał około 10 dni. Tu jeszcze jest nie koniec, później jeszcze doleję złoto monojonowe. Do tego stokrotka zwyczajna, niezwykle wskazana jest na skórę, na przebarwienia skórne, na różnego rodzaju rany, jakieś takie no, infekcje grzybicze nawet też skórne. I później można używać właśnie do smarowania skóry, też łagodzi bardzo wszelkiego rodzaju stany zapalne. Do tego maceratu dodałam jeszcze lilak, czyli bez. To są też kwiatuszki bzu. To jest stokrotka, to akurat napar robiłam, więc wyjęłam tutaj z herbatki, żeby pokazać, jak stokrotka jeszcze wygląda. Chociaż tutaj widać tą stokrotkę. To jest zwykła taka polna, zwyczajna stokrotka. I tu też właśnie troszeczkę lilaku dodałam, jeszcze to dodam. Lilak albo bez, prawda? Teraz jest maj, przepięknie pachnie wszystko na zewnątrz i można wykorzystać ten miesiąc do przetworów tego rodzaju. Także z własnej roboty lekarstwo, które będzie łagodzić stany zapalne skóry, który będzie usuwał przebarwienia. Wewnętrznie ma jeszcze mnóstwo innych działań moczopędnych, oczyszczających wątrobę, więc można też pić napar ze stokrotki czy z bzu właśnie tego lilaka. A ja robię macerat i jest to fajna zabawa, a jednocześnie bardzo, bardzo przyjemnie później skóra wygląda po tym i też bardzo silnie działa przeciwpasożytniczo, dlatego jak ktoś ma pasożyty skóry, to po jednym razie mogą się likwidować. Jeszcze chcę pokazać złoto monojonowe. To jest mgiełka taka do twarzy w płynie. I ja później, jak po 10 dniach, jak tutaj ten macerat będzie już zakończony, usunę kwiatuszki i dodam jeszcze troszkę tego złota do tej mieszanki. Tak, żeby jeszcze lepiej to działało. Na razie.